Ira Glass powiedział kiedyś, że w radiu posługujemy się dwoma narzędziami: dźwiękiem i ciszą. I chociaż podcast nieco wymyka się definicji radia, to z pełną odpowiedzialnością za słowa mogę powiedzieć, że zarówno dźwięk, jak i cisza są obecne w każdym z podcastów. Rozmowy o grach nie będą pod tym względem wyjątkiem. Będzie to bowiem podcast, w którym oba instrumenty będą się przenikać, a w połączeniu z tematyką stworzą iście wybuchową mieszankę, przynajmniej w założeniu. Biorąc pod uwagę, że to pierwszy odcinek podcastu, czuję się zobligowany do poinformowania Cię, czego jako słuchacz możesz się po nim spodziewać. Podcast Rozmowy o grach, jak sama nazwa wskazuje, będzie poruszał tematykę gier, skupiając się przede wszystkim na cyfrowych światach, zero-jedynkowych opowieściach i nietuzinkowych historiach, których nie brakuje w grach wideo. Ponieważ jednak te często traktowane są z przymrużeniem oka, wielokrotnie niedoceniane, a ich wpływ na kulturę XX wieku w ogromnej ilości przypadków jest niezauważalny, starał się będę świat ten nieco odczarować, oddając Ci w ręce argumenty, które powinny skłonić do zainteresowania się grami. Tymi argumentami będą ważne, choć nie tak popularne, jak można byłoby się spodziewać, tytuły dostępne na różnorodnych platformach. Od komputerów klasy PC zaczynając, na konsolach kończąc. Absolutnie natomiast nie przejmuj się, jeśli nie wiesz, czym w ogóle są konsole, lub jeśli postać Mario nijak nie kojarzysz z grami. Nie przejmuj się, jeśli dotychczasową wiedzę o grach czerpiesz z paradokumentów od specjalistów trzymających joypada do góry nogami. Nie przejmuj się, o ile jesteś otwarty na cyfrową kulturę XXI wieku. Miałeś kontakt z e-bookiem, wiesz, czym jest podcast i czasami chodzisz do kina. Oznacza to bowiem, że nie jesteś mentalnie zamknięty na przyswajanie nowej formuły przekazywania treści, o ile w przypadku gier wideo w ogóle możemy mówić o jakiejkolwiek nowości. To medium bowiem skrzydła rozwinęło kilka generacji temu, choć wydawać by się mogło, że dedykowane jest jedynie dorastającej młodzieży lub dzieciom. W kolejnych odcinkach tego podcastu poddam w wątpliwość ten banialuk, udowadniając przy okazji, że bardziej mylić się nie można. Bo czy hentai, choć rysunkowe, jest przeznaczone dla dzieci? No właśnie. Tymczasem, zanim przejdziemy do właściwego tematu, chciałem wspomnieć, że partnerem odcinka jest sklep Saramonic, mający w swojej ofercie bezprzewodowe zestawy audio, mikrofony, rejestratory oraz adaptery, czyli idealny asortyment dla każdego podcastera.
Rozmowy o grach to podcast, który przedstawiał będzie gry nietuzinkowe, poruszające ważne tematy, istotne kwestie społeczne obrazujące rzeczywistość w krzywym zwierciadle lub też, w zależności od zainteresowania i feedbacku, prezentował kuluary branży. Niewątpliwie jednym z takich tytułów jest polska produkcja zatytułowana This War of Mine. Jest to tytuł opowiadający o przetrwaniu w czasie wojny, bazujący na oblężeniu Sarajewa, które miało miejsce w latach 92-96 ubiegłego stulecia. I chociaż dla ciebie był to najprawdopodobniej jedynie obrazek w telewizji, który chłonąłeś lub nie, z wypiekami na twarzy, dla ludzi żyjących w tamtej strefie był to prawdziwy koszmar. I choć bez problemu polskie studio 11-bit mogło osadzić akcję gry w osobie żołnierza, sprytnie odwróciło biegun, pozwalając wcielić się w ofiarę wojny, starającą się przeżyć w ciężkich warunkach oraz dokonującą wyborów moralnych w celu zapewnienia sobie i bliskim żywności, lekarstw i schronienia. I tym samym rozbiło bank. Gra została wydana na komputery osobiste w 2014 roku, a rok później przeniesiona na systemy mobilne Androida i iOS-a. Na fali popularności produkcji w 2016 roku wydano wersję na konsolę Xbox One i PlayStation 4, a najbardziej kompletną edycję wypuszczono w 2018 roku na Nintendo Switch. Możesz mi jednak wierzyć na słowo. Bez względu na to, jaki czy w ogóle hardware posiadasz, bez względu na to, na czym zagrasz, wsiąkniesz bez reszty. Nie jest to jednak zasługa wyjątkowego systemu mechanik czy prezencji. Ogromny ciężar, który This War of Mine skutecznie unosi na wirtualnych barkach, to ciężar fabularny. To mocny klimat będący wyróżnikiem tej produkcji. To w końcu przekazywany światu sygnał, jakim ogromem bezsensu są konflikty wojenne. Gra ta również idealnie odzwierciedla sposób myślenia jednostek pod pręgierzem najeźdźcy i dobitnie uświadamia, że wojny są bliżej nas niż komukolwiek może się wydawać. Nie mam pojęcia, czy jesteś ojcem, a może matką. Nie wiem, czy masz własne dzieci, czy dopiero wybierasz się na studia, planując własną drogę kariery zawodowej. Wiem jednak, że inaczej odbierzesz opisywany tytuł, będąc rodzicem. Emocje, jakie rządzą grą, są bowiem trudne do opisania. Tym bardziej warto pokłonić się w pas takim scenarzystom jak Grzegorz Miechowski czy Łukasz Orbitowski, tworzący skrypt scenograficzny do jednego z dodatków Father's Promise, opowiadającym o próbie ochrony córki przed koszmarem wojny i ucieczce z oblężonego miasta, podejmującym historię o miłości, nienawiści i stracie, czyli emocjach, które odczuwamy w najmroczniejszych chwilach. Warto pokłonić się Michałowi Drozdowskiemu oraz Przemkowi Marszałowi, reżyserom This War of Mine, a tuż za nimi Piotrkowi Musiałowi, kompozytorowi muzyki do tytułu, który po tylu latach wciąż wrzuca ciarki na plecy Tak miłośnikom gier wideo, jak i osobom całkiem nieobytym w temacie. Wielokrotnie powtarzałem przy różnych okazjach, że gry wideo to forma sztuki. Ciekawy jestem, czy ty również podzielasz moje zdanie. A może wręcz przeciwnie. Jesteś w stanie podać konkretne argumenty na to, że gry i sztuka nie mają ze sobą nic wspólnego? Tym lepiej. Zapraszam Cię do polubienia fanpage'a podcastu, gdzie chętnie zapoznam się z Twoim poglądem na tę sprawę. A przy okazji wskażę odpowiedź, której autor otrzyma od partnera naszego podcastu, sklepu internetowego Saramonic, wspaniałą niespodziankę. O This War of Mine można mówić jeszcze długo. Można powiedzieć więcej o dodatkach serii Stories, które pozwalają wcielić się w operatora transmisji radiowych w zniszczonym wojną mieście, który będzie musiał zdecydować o tym, czy prawda może być poświęcona dla większego dobra. Można wspomnieć o najnowszej części zatytułowanej Fading Embers, która miała swoją premierę 6 sierpnia, a której tematem przewodnim jest dziedzictwo kulturowe i przesądzanie o jego losie. Można mówić, ale po co? Nawet najlepszy opis w żaden sposób nie odda emocji, które z całą pewnością będą ci towarzyszyć podczas próby zapoznania się z tą grą. I choć od czasu jej premiery 11-bit Studios wydało kolejne, równie udane produkcje, powinieneś wiedzieć, że w opinii wielu This War of Mine pozostaje jednym z nie tylko najważniejszych tytułów z ich portfolio, ale również jedną z najważniejszych pozycji w historii branży gier wideo. Kup i zagraj! A przekonasz się sam, że gry wideo mogą być wspaniałym punktem wyjścia do tego, aby poznawać złożone fabularnie i często chwytające za serce produkcje w cyfrowej postaci. A że nie umiesz trzymać joypada? Łap za fraki syna, niech instaluje zakupioną wcześniej grę. Uwierz na słowo. Grając z nim upieczesz dwie pieczenie na jednym ogniu. Nie tylko spędzisz ze swoim dzieckiem produktywnie czas, ale również pokażesz, jak zajebistym ojcem jesteś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.